To najlepsza przygoda, tu każdy dzień. W Tiger Camp marzenia spełniają się. Przyjaciele obok, śmiech i śpiew. Razem odkrywamy świat jak nikt inny. Gdy poranek budzi nas, ruszamy w świat. Góry, lasy, plaże, każdy nowy szlak. Z uśmiechem na twarzy, z iskrami w oczach. Każdy dzień to nowa przygoda, każde miejsce dom. To najlepsza przygoda, tu każdy dzień. W Tiger Camp marzenia spełniają się. Przyjaciele obok, śmiech i śpiew. Razem odkrywamy świat jak nikt inny wie. To najlepsza przygoda, tu każdy dzień. W Tiger Camp marzenia spełniają się. Przyjaciele obok, śmiech i śpiew. Razem odkrywamy świat jak nikt inny wie. Pod gołym niebem śpimy, gwiazdy nas strzegą. Ognisko płonie jasno, wspomnienia nie przeminą. Opowieści snujemy, śmiechy się niosą. Tiger Camp to nasz świat, tu wszystko jest możliwe. To najlepsza przygoda, tu każdy dzień.
Chodzimy bez końca, Tiger Camp to nasze miejsce. Tiger Camp, najlepsza przygoda. Radość przyjaźń, słońce, morze, każdy dzień to przygoda. Razem śmiejemy się, bawimy bez końca. Tiger Camp to nasze miejsce.
To najlepsza przygoda.